Uwaga, będzie kontrowersyjnie. Coś ci powiem, a ty daj znać, czy to okej. Ale zanim skomentujesz, obejrzyj proszę do końca. To ważne. Mam czternastoletni samochód. Zastanawiam się, czy mogę parkować go na ulicy. Czy powinnam raczej w garażu? Bo w sumie Kasia spod piątki ma taki dwudziestoletni. I chyba niedawno jej się zepsuł. Jak zobaczy z okna mój, to pewnie zrobi jej się przykro. Nie mogę z tą Aśką. W sumie to miła i taka fajna. Nawet ostatnio mi mąkę pożyczyła, ale ona cały czas do fryzjera chodzi. Żeby tylko chodziła, ona się z tym obnosi. Zamiast czapkę założyć, ona bezczelnie tym włosem trzepocze jak flaga na trzeciego maja. To na lewo, to na prawo. A mnie przecież nie stać na artacza. No bezczelna. Poczekaj, ty awansowałeś, co nie? Ale że naprawdę zaktualizowałeś sobie profil na LinkedInie? Ale wiesz, że Abed Albanmi, który dodał cię do sieci znajomych jakieś dziesięć lat temu, kiedy wasze firmy robiły wspólny projekt, w którym żaden z was nie brał udziału. Tak, ten Abed, no to on nie awansował. I co, uważasz, że to okej? I jak? Co myślisz? Normalne? Czy jednak nie? Jedna rzecz, którą moje dzieciństwo było nasycone, to było porównywanie. Nawet jeśli było to porównywanie in plus. Do rodzeństwa, do innych dzieci. Dostałeś piątkę, a ktoś dostał szóstkę? Dostałeś szóstkę? A ile osób jeszcze ją dostało? Z perspektywy lat uważam, że to nie było dobre. Ale nie mam też za złe moim bliskim. Dla nich był to przejaw troski i wyraz zainteresowania moim życiem. Inne czasy, inna wiedza, inne zasoby, te same dobre chęci. Ja będę swoje dzieci wychowywać bez tego. A paradoksalnie uodporniło mnie to na porównywanie się do innych. Wiecie, żeby nie zwariować, musiałam się od tego odciąć. I dzięki temu od bardzo wczesnego momentu zaczęłam postrzegać sukcesy innych nie jako powód do zazdrości i złych emocji, a źródło inspiracji i motywacji do realizowania własnych celów. No i wiedziałam, że nigdy, przenigdy nie będę z siebie robić ofiary i myśleć o sobie w takich kategoriach. Never ever. Bo to totalnie zmienia życie na gorsze. Jako mama dwójki dzieci nie będę ich nigdy do siebie porównywać, bo rodzeństwo ma trzymać sztamę, a przy tym różnić się pięknie. A czego chciałabym nauczyć moje dzieci? Może was zaskoczę, ale że zawsze w czymś znajdzie się ktoś lepszy od nich. Ktoś bardziej mądrzejszy, atrakcyjny, szybszy, bogatszy. I to jest normalne. Tak działa życie. Za dużo jest nas na tym świecie, żebyśmy my wszyscy byli najlepsi. Ale to nie jest wymówka, jeśli naprawdę na czymś im zależy. I też nie powinno być to dla nich źródłem frustracji, tylko motywacją i jedną wielką inspiracją. Chcę wychować ich na ludzi, którzy gdy ich kolega odniesie sukces, będą cieszyć się razem z nim. Którzy kiedy zobaczą kogoś fajnie ubranego na ulicy albo jakieś fajne auto, to powiedzą: wow, ale fajna stylówka, ale super auto. Banalne, co? A ja głęboko wierzę, że radość i szczęście przyciągają radość i szczęście. A chcę, żeby takie same osoby znalazły się w ich otoczeniu. Chcę im przekazać, i to bardzo ważne, że dorosły człowiek jest sam odpowiedzialny za swoje uczucia. Kropka. Że porównywać powinni się głównie z samymi sobą, z przeszłości. A wy co o tym myślicie? Dajcie znać. Zachęcam do zaobserwowania. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć i czołem.